Halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dorota. Chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić takiej domowej roboty octem jabłkowym. Jest on zdecydowanie lepszy niż ocet kupiony w sklepie, bo ten w sklepie jest pasteryzowany, czyli wybite są te bakterie poprzez gotowanie, pasteryzowanie, a taki domowy ocet ma mnóstwo walorów zdrowotnych, natomiast ten kupiony w sklepie pasteryzowany najczęściej oprócz walorów smakowych nie ma żadnych właściwości takich zdrowotnych, więc dobrze jest kupować, jeśli już macie kupić niepasteryzowany, ale ja zachęcam do zrobienia domowego octu jabłkowego, dlatego że przepis jest mega prosty, zajmuje to dokładnie kilka minut, nie wymaga dużo nakłady pracy, a macie pewność, że macie dobrej jakości ocet jabłkowy, a poza tym frajda z tego, że coś się zrobiło zdrowego i coś umiemy i można komuś taki przepis sprzedać. Ja zachęcam do robienia takiego octu jabłkowego. Za chwilę Wam pokażę, jak ja to robię. Zachęcam do udostępniania tego filmiku, żeby i również inne osoby mogły skorzystać z takiej wiedzy, żeby mogły same sobie zrobić to w warunkach domowych. A w międzyczasie powiem Wam, jakie właściwości zdrowotne ma ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy przede wszystkim będzie nam tu odkwaszał organizm, będzie nam podnosił odporność tym samym, regulował pracę jelit, choćby przez to, że ma w sobie pektyny z jabłek, które będą tu strawiać nam te niestrawione części tłuszczu, które zalegają w jelitach. Świetnie, słuchajcie, jeśli ktoś chce zgubić zbędne kilogramy, idzie lato, chcemy mieć piękną sylwetkę, pić ocet jabłkowy, łyżkę do dwóch łyżek na szklankę wody przed posiłkami. Zwiększymy tu kwaśność tego kwasu solnego, będzie lepsze trawienie, gubimy właśnie zbędne kilogramy, a jednocześnie kreujemy piękną sylwetkę i piękny, zdrowy organizm. Lato już tuż, tuż za pasem, to nie tylko ważna jest dobra sylwetka, ale również to, żeby ugasić pragnienie, dlatego że czasami latem nie może, pijemy tą wodę, ale nie czujemy żadnej, żadnej różnicy, ciągle nie możemy ugasić tego pragnienia i jak dodacie sobie ocet jabłkowy, to gwarantuję, że to pragnienie faktycznie będzie ugaszone. Rewelacyjne na zapobieganie właśnie chorobom miażdżycowym, na obniżenie cholesterolu, na różne infekcje gardła. Ja tu często sobie na przykład płuczę gardło, jeśli mam jakąś infekcję właśnie tym octem jabłkowym rozcieńczonym. Okej, dosyć tego gadania, zabieramy się do roboty. Pokażę Wam, jak zrobić szybciutko ocet jabłkowy.
Zaczynamy! Do tego potrzebna nam jest tak, przygotowana woda, dobrze sobie ją wcześniej przygotować, ważne, żeby była ostudzona. Ja tu akurat mam dwa takie słoiki litrowe, ale jak macie jeden duży, to też super rewelacyjnie. Łatwiej to później ogarnąć. Dwie szklaneczki, takie są z Ikei. Ja Wam pokażę za chwilę, jaki jest mój patent na to właśnie, żeby do czego używam tych szklaneczek. Oczywiście jabłka. Czym słodsze, tym lepsze, dlatego że bakterie wtedy przerobią ten cukier w kwas octowy i będzie ten ocet lepszy, szybciej, no to się stanie. Ja jeśli na przykład robię jakąś szarlotkę, to możecie te obierki jak najbardziej zostawić, nie wyrzucać, też używamy do tego octu jabłkowego i używa się cukier. Ja natomiast nie używam cukru, tylko używam miód, żeby było naturalnie. Generalnie jest, przygotowujemy, słuchajcie, jedną łyżkę na szklankę wody. Ja najczęściej biorę dwie takie czubate łyżki na, na litr, y, półtorej wody starcza zdecydowanie. Ok, przystępujemy do działania. Pokrojone jabłuszka y, wrzucamy do słoi. Z tym, że tak, jedynie odrzucacie ogonki, natomiast te gniazda nasienne to wszystko zostaje. Nawet jak zostaną Wam z szarlotki czy coś, to ważne, żeby te jabłka tylko były umyte, żeby wiecie, innych części tam pokarmu nie było. Tak to zostaje. To wszystko razem wrzucamy do słoików. Z takich tipów to bym dała to, żeby te obierki wrzucić na dół, dlatego że później jak przyciskamy, to żeby te obierki, jeśli są jakieś mniejsze, żeby, żeby one nam się po prostu nie dostały na powierzchnię, to może nam się popsuć ten ocet jabłkowy. Zwykle pięć sześć jabłuszek takich średniej wielkości starcza nam właśnie na dwa litry słoika. Możecie wziąć właśnie duży jakiś słój, będziecie mieli od razu. Taki ocet jabłkowy robimy około od dwóch do pięciu tygodni. Zalewamy wszystko wodą z miodem. Trzeba ten miód dobrze tu rozcieńczyć w tej wodzie i jak już się rozpuści, to zalewamy nasze słoiki z jabłkami. Powiem Wam, że później jak się ten ocet robi, to jednak trochę to odparowuje, przerabia i jest znacznie mniejsza jakby ta ilość. I słuchajcie, teraz mój myk ze szklaneczką z Ikei. Ja dociskam to, o, i starcza. Nie muszę wkładać żadnych kamyków, żadnych, żadnego drewienka, nic. Ta szklanka tak dociska, że, że to wszystko idzie pod wodę. Widzicie? Oczywiście wcześniej sobie wyparzyć te szklaneczki. O, i rewelacyjnie.
Szklanki jej dociskają. Przykrywamy, odstawiamy. Gdzie ja to trzymam? Ja to odstawiam normalnie na blat. Przy kuchence akurat ja mam, niczym to specjalnie nie docieplam, cukier tu zrobi swoje, odstawiam tak na dwa do pięciu tygodni. Z tym, że po dwóch tygodniach jest już taki octowy. Kiedy będzie, będziecie wiedzieli, że jest gotowe? Będzie gotowe, jak przestanie się pienić, przestanie już pracować. Czasami na powierzchni robi się tak zwana matka octowa, czyli taki kożuch biały, który możecie sobie użyć po to, żeby na przykład przełożyć go do nowego octu jabłkowego, tak jak czasami się robi, na przykład bierze troszkę kwasu z jednego, na przykład kapusty kiszonej do nowo zrobionej kapusty, żeby właśnie przyspieszyć te procesy fermentacji. I odstawiamy na blat. I przykrywamy ściereczką i raz dziennie sobie dobrze przemieszać taki ocet, żeby jakby wprowadzić tam powietrze, żeby to lepiej i szybciej nam się tu robiło. Przykryliśmy ściereczką i niech sobie fajnie pracuje. Polecam zaglądać, dlatego można cały ten proces sobie obserwować, zwłaszcza jak się robi pierwszy raz. A tak to wygląda po trzech tygodniach. Ja najczęściej piszę sobie datę, bo jak coś robię, to później nie pamiętam tak naprawdę, kiedy, kiedy to zrobiłam. I tak to wygląda, słuchajcie, po trzech tygodniach. Jest taki mętny, mętny kolor, jest taki octowy w smaku, kwaśny i taki ma być. Tak wygląda ocet jabłkowy już po zlaniu, po trzech tygodniach. Mętny, taki troszeczkę kolor lemonkowy, kwaśny. Pijcie rano na czczo i przed posiłkami. Życzę zdrowia.